Siemaneczko, z tej strony Yonasz i dzisiaj pokażę wam, jak przejść ogrody. Ogrody to jedne z najtrudniejszych miejsc w hotelu w grze Doors. Jak to zrobić? Już wam pokazuję. Aby przejść ogrody bez szwanku, powinieneś kupić na początku zapalniczkę i jej nie używać. Także najprawdopodobniej masz możliwość znalezienia świeczki w drodze do ogrodów. Z tymi dwoma itemami masz prawie gwarantowane, jeżeli będziesz uważał, przejście ogrodów. Jedną z najważniejszych rzeczy w ogrodach jest liczenie drzwi. Dupe nadal tam występuje, a więc może cię wprowadzić w błąd. Musisz pamiętać nie jakie drzwi otworzyłeś, tylko w jakim pokoju się aktualnie znajdujesz. W ogrodach bardzo ważna jest też cierpliwość. Jest tam dużo rusha, a więc kiedy otwierasz drzwi do następnego pokoju, nie przechodź przez nie, tylko wróć się do szafy. Stój przy niej jakieś pół minuty. Jak rush nie przyleci, możesz iść dalej. Uważaj na screeche, bo będą ci psykać. Ogrody to mroczne pokoje. Mogą też się pojawić Ace, a więc nie patrz na nie, kiedy już się pojawią. O, leci rush. Dlaczego jest ci potrzebne światło? Już ci odpowiadam. Na ziemi pojawiają się snery, takie potwory wyglądające jak kubki ziemi. Dla mnie przypominają trochę krowie placki. Jak na nie staniesz, to wyskakują kolce, zadają ci trochę damage'a i cię unieruchamiają. Jak leci rush, a ty wdepniesz w to, no to już masz pozamiatane. Światło jest ci potrzebne po to, żeby je po prostu omijać. Kliknijcie suba i łapkę w górę, aby pojawiało się więcej takich odcinków. A teraz jedziemy dalej. Musisz też mieć wyczucie, ile czasu spędzać w pokoju. Jeżeli spędzisz w nim za długo, to przyjdzie dread, a ty najprawdopodobniej nie zdążysz wejść do następnego i będzie po grze. A więc musisz tak sobie to wyczaić, musisz kilka razy wypróbować to po prostu. Kiedy masz już mało świeczki, to wyłącz ją i zacznij korzystać z zapalniczki. Nie zużywaj całkowicie świeczki, ponieważ możesz ją potem na figurze na setnym przetransformować w rifcie i wtedy ona się odświeży i będzie miała lepsze działanie. A więc użyj zapalniczki.
Dobra, jesteśmy w pokoju dziewięćdziesiątym siódmym. Tylko w tym i następnym mogą pojawiać się snery, czyli te kubki na ziemi. W pokoju dziewięćdziesiątym dziewiątym raczej nie powinno się nic pojawić i nic zespałnić. Snery się tam nie pojawiają. Jeżeli chodzi o Rusha, to sam z siebie z pokoju dziewięćdziesiątego dziewiątego, y, no nie przyleci, ale jeżeli na przykład przespeedrunowaliście dziewięćdziesiąty ósmy pokój i Rush nawet nie zdążył się zespałnić, no to ten Rush dziewięćdziesiątego ósmego pokoju jak najbardziej już w dziewięćdziesiątym dziewiątym pojawić się może. Jesteśmy w pokoju setnym. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Zostawcie suba, łapkę w górę i komentarz. Tymczasem lećcie na ogrody i je przejście. Powodzenia!